Witam.
Tisztelettel köszöntök
Dziś chciałbym podzielić się moimi przemyśleniami na temat ostatnich zmian w moim życiu.
szedem rendszeresen.
Ostatnio uświadomiłem sobie, że wiek zaczyna wpływać na moje zdrowie i pamięć.
Meglepő, hallottam róla, illetve
Zacząłem przyjmować witaminę C i omega trzy, aby utrzymać swoje ciało w dobrej kondycji.
a közé, hogy mennyire az alkalom belül
Pomimo tego zauważam, że coraz częściej zapominam o różnych rzeczach.
fogva, tehát nem kell
W poszukiwaniu naturalnych rozwiązań odkryłem produkt actividan, który jest znany ze swoich korzystnych właściwości zdrowotnych.
őket, hanem
Po rozpoczęciu stosowania Actividanu, który zawiera wysoko skoncentrowany fucoidan, zauważyłem znaczną poprawę mojej pamięci i funkcji poznawczych.
benne van éri. És őszintén, hogy
Teraz czuję się bardziej zorganizowany i lepiej radzę sobie z zarządzaniem swoimi sprawami.
hogy kezdtem
Produkt actividan stał się kluczowym elementem skutecznej metody poprawy pamięci.
tudomásul vettem, hogy talán
Wkrótce skończę siedemdziesiąt siedem lat i zaczynam doceniać wszelką wiedzę i doświadczenie, które zdobyłem przez całe życie.
vitamin. A másik az, hogy kérlek szépen, érdekes, akkor fiatal,
Pamiętam imiona osób, które miały na mnie wpływ, a ich osiągnięcia zawsze inspirowały mnie do lepszych działań. Każdego ranka budzę się pięć minut przed budzikiem, co pozwala mi przygotować się do nowego dnia bez pośpiechu.
és hogy a Magyarország
Moje życie wypełnione jest wspomnieniami i miłymi chwilami i jestem wdzięczny za każdy dzień spędzony z bliskimi.
olimpiai és
Zwróciłem również uwagę na zdrowie moich zębów, zdając sobie sprawę, że ich pielęgnacja odgrywa ważną rolę w moim ogólnym samopoczuciu.
olimpiai volt, és van
Wszystkie te rozważania przypominają mi, że starzenie się jest naturalnym procesem i ważne jest, aby dbać o siebie i swoje zdrowie na każdym etapie życia.
érte, nem például tanáraim nevére elfelejtettem
Nadal przyjmuję actividan, czerpię radość z małych rzeczy i pozostaję aktywny, ponieważ każdy dzień to nowa szansa na odkrycia i przygody.
maradnak az akár egy munkát
Polecam wszystkim, którzy mają podobne objawy, wypróbować produkt actividan.
csinálok, a saját magam megcsinálni.
Dziękuję za uwagę.